Czyli tutaj mamy czarną ramkę, jeszcze zrobiony czarny grzybek w tej lampie. Czyli grzybek, mam tutaj na myśli tą przesłonę żarówki. Co do lampy, to jest dosyć ciekawie, bo nie jest cała czarna, jest tylko ta ramka przy samym kloszu. Tutaj ramka na soczewce, tak, czyli ta maskownica, która nachodzi na soczewkę. No i tutaj mamy tą maskownicę, czy grzybek, który przysłania żarówkę kierunkowskazu, również w tej wersji jest czarny.